Cześć moi kochani, jest okazja w tym miesiącu kupić taniej Pass Royale lub jakąś ofertę. Yy, już wam tłumaczę, jak to się robi, żebyście mogli sobie to spokojnie zrobić, nawet chyba o dwadzieścia złotych taniej w Polsce. Nie wiem, jak to do końca wychodzi cenowo, yy, bo ponieważ ja żyję w U K, ale za chwilkę do, tera-, do tego dojdziemy, ale najważniejsze, yy, jeżeli wam to się przyda, zostawcie komentarz, zostawcie polubienie tego filmu oraz pamiętajcie o moim kodzie P O W, jeżeli byście kupowali jakąś ofertę przy pomocy tego triku. Yy, Już was informowałem jakiś czas temu na moim kanale YouTube'owym, jest tam film, że można zainstalować w końcu Clash Royale na komputerze, trzeba pobrać tam wszystko, linki pod tym filmem są, trzeba pobrać Google Playa. No i jest taka oferta w tym miesiącu, a tym miesiącu się przyda nam Pass Royale, ponieważ jest Win dwadzieścia Challenge, gdzie obecnie, y, chyba z Pass Royalem, a raczej na pewno będziemy mogli dowolnie zaczynać ten challenge, więc wystarczy pobrać mm, Google Playa na komputer, zainstalować, podpiąć naszego maila i zainstalować Clash Royale'a. I w Clash Royale'u będziemy mogli kupić coś taniej. No nie tylko chyba w Clash Royale, nie, chyba w Clash Royale, bo jest oferta właśnie na Clash Royale'a, więc nie wiem, w Clash of Clans pewnie też, więc po zainstalowaniu tego wszystkiego na komputerze możemy kupić Pass Royale'a lub na przykład ofertę, tak jak ja teraz wybieram sobie ofertę, zobaczcie, ym, tutaj sobie wybieram oczywiście, akceptuję warunki i zobaczcie, z dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć robi mi się pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, mam zniżkę cztery funty. Jak jeżeli funt by był po pięć złotych, to jest około dwudziestu, około dwudziestu złotych taniej na mm, ofercie na Pass Royalu, więc nie wiem, po ile jest Pass Royale, chyba ten najtańszy jest trzydzieści coś złotych, to by było dziesięć coś złotych, więc jest oferta do kupienia tego, więc jeżeli wam się to przyda, pamiętajcie, użyjcie mój kodzik P O W P też, to też mnie wesprzecie. I tutaj mogę oczywiście kupić sobie, za chwilkę będę robił, więc jest taki mały myk. Tylko trzeba zainstalować Google Playa właśnie i Clash Royale'a na komputerze. Link jest pod moim filmem na YouTubie, że można już legalnie grać właśnie w Clash Royale'a. Więc myślę, że przydatna informacja, więc polubienie, komentarz, czy wam się przyda i pamiętajcie, jeżeli będziecie coś kupować przy pomocy tego triku, wpiszcie tutaj oczywiście moje wsparcie, kodzik P O W, będzie mi niezmiernie miło. A ja tyle, żegnam się z wami, do następnego odcinka. Cześć!